Film numer 2 ze zmiany frontu Peugeot Boxer Ducato Jumper drugiej generacji po 2006 roku na poliftowy, na ten po 2014 roku. Pierwszy film był o tym, jak to był timelapse z rozbiórki całego frontu, ściągnięcia maski i zderzaków, grilla i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jest to prosta czynność, więc nie uważam, żeby cokolwiek tam trzeba było dodawać. Jeżeli ktoś nie umie tego zrobić, to nawet niech się nie zabiera za drugą część. Tu już jest o wiele trudniej. Czytałem fora, pisałem na forach polskich, angielskich, że to nie jest jakiś tam wielki problem, ale jak pytałem o szczegóły, to nikt nie potrafił udzielić konkretnych informacji, gdzie są największe problemy. Oczywiście na portalach naszych aukcjowych czy na ogłoszeniach można kupić cały front poliftowy. No niekoniecznie cały, bo tak dostaniemy tak naprawdę maskę bez problemu, dostaniemy błotniki lewy, prawy, dostaniemy zderzak, część frontową zderzaka lewą, prawą, ślizgi mocujące, w tym miejscu błotnik, zaraz pokażę to szczegółowo, błotnik ze zderzakiem. Natomiast nikt nie mówi o tym, co tkwi w szczegółach i gdzie jest największy problem. Naprawdę nie znalazłem nigdzie odpowiedzi. Natomiast mam dostęp, bo mam u siebie jeszcze poliftowe wersje, więc już wiem, wiedziałem mniej więcej, czym się może różnić pod maską. I tutaj chciałem Państwu właśnie powiedzieć, co trzeba zrobić, co trzeba zakupić, żeby taki lift zrobić. Lift można zrobić z wielu powodów, tak? Ja akurat zrobiłem ze względów estetycznych, bo mnie się po prostu ten przedliftowy nie podoba. Nie jest to tania rzecz. Natomiast jest to auto prawie 10-letnie, bo jest to 2012 rok, 3.0 diesel, więc fajnie to jeździ, 177 koni, to jest ten przedliftowy, po lifcie miał 180 koni. Auto ma nieduży przebieg z polskiego salonu, więc chciałem po prostu jeszcze go na dłużej zachować i mieć ten poliftowy front. Przy okazji zmieniłem też chłodnicę na nowe. Chłodnica klimatyzacji jest z osuszaczem z tej strony, więc nie jest to jakiś duży koszt, bo to jest nie do 300 zł. Można to wymienić od razu, ściągnąć czynnik, kupić nową. Wiadomo, chłodnica silnika też już miała z 10 lat, więc stwierdziłem, że to też nie jest jakiś tam duży koszt, bo to też około 200 zł. I zmieniłem ją od razu.
Belka przednia jest w przedlifcie i polifcie identyczna, niczym się nie różnią. Jest to zwykły kawałek cienkiej blachy, jak i przedliftowy, podliftowy, tak są takie same. Tamta niestety, że była już dosyć sporo skorodowana, a koszt tej belki jest naprawdę bardzo mały, więc wykręciłem wszystkie śruby, zakonserwowałem, założyłem nową belkę i nie jest to jakiś tam problem, więc to były takie kosmetyczne rzeczy. Oczywiście ta zmiana wyszła też z wielu powodów takich, że po prostu trzeba było zmienić już paski napędowe, pompę wody. Jak wszyscy wiedzą, no, świece trzeba było wykręcić, a jak wiadomo w tym silniku świece to nie jest prosta sprawa, bo tam dostaje się, mimo że jest ta pokrywa tutaj jest albo taka materiałowa, albo plastikowo można kupić, to i tak na część, gdzie są wkręcane świece, czyli tutaj zaraz nad kolektorem dolotowym, potrafi tam zakorodować się. Ja przy rozgrzanym silniku trzy świece udało się wyciąć, niestety czwartą trzeba było rozwiercać. Jest wkręcona tulejka na klej i jest to jakby do uratowania, też nie jest to problem, tak? Więc z dużym serwisem przy 200 tysiącach samochód jeździ tylko na miejscu, nie robi długich tras, więc stąd ten mały przebieg. I teraz tak, przechodząc do szczegółów zmiany, to oczywiście trzeba zrobić na początek zakup nowego zderzaka przedniego, lewego, prawego, świateł. I teraz tak, światła mają poliftowe inne wtyczki. Takie wtyczki. Te wtyczki można kupić na portalach ogłoszeniowych u nas. Oryginalna wtyczka przedliftowa, tutaj jeszcze jest dostępna, jeszcze nie została przełożona, jak widać. Wyciągnę wiązkę. Proszę bardzo. Jest fioletowa i ma zupełnie inny układ bolców, więc nie będzie pasować. Automatycznie wiadomo, trzeba będzie przelutować ją w tym miejscu. Taka wiązka, taka wtyczka do lampy występowała we Fiacie Croma i w innych modelach Fiatów. Natomiast w przypadku Fiata Ducato, Peugeota Boxera ma ona dwa piny więcej. Czyli Fiat Croma, rocznik 2008-2009, spokojnie identyczna wtyczka jest, identyczny ma układ, bolce, natomiast są o dwa piny więcej. Taka wtyczka do Peugeota Ducato, Fiata Ducato do Peugeota, do Jumpera jest droższa od Fiata Cromy. Nawet potrafi kosztować dwukrotnie więcej. Jeżeli ktoś ma ochotę się bawić, to można kupić po prostu trzy wiązki od Fiata Cromy i dołożyć sobie odpowiednie piny. Ale to jest gdzieś tam kosmetyczna sprawa na sam koniec.
Oczywiście główną rzeczą, która widać na pierwszy rzut oka, to jest belka nad chłodnicą, która się różni, ponieważ belka poliftowa, to jest belka poliftowa, ma tutaj miejsca na mocowanie tych lamp, więc dlatego się różni. Natomiast samo mocowanie chłodnicy, jak i w belce przedliftowej, tak i poliftowej, jest na te same gumy. Rozstaw śrub jest ten sam, więc to spokojnie pasuje do siebie. Kolejną rzeczą, o której nikt nie wie i nikt nie pisał, to jest zbiorniki płynu chłodniczego i układu wspomagania. Żeby weszła lampa poliftowa, te zbiorniki muszą się cofnąć i to są zupełnie inaczej ustawione zbiorniki na innym mocowaniu. Oryginalne mocowanie przedliftowe jest takie i zbiorniki są umieszczone mniej więcej w tym miejscu. Natomiast w polifcie jest to taki system montażowy. On pasuje plug and play, czyli są już przygotowane na niego otwory. Ja pokażę, o, kamerą zbliżenie, gdzie on przychodzi. On przychodzi w to samo miejsce, czyli w te dwa otwory. Jest tutaj mocowane te dwie łapy. Ten uchwyt tutaj, ja spokojnie pokażę to, jest mocowany tam pod zbiornikami. O, w tamtą śrubę. I to jest kolejna rzecz, o której nikt nie mówił, a którą można było widzieć, otwierając po prostu maskę. Widać, otwierając maskę w polifcie. Oczywiście inna jest układ podszybia, natomiast jak widać rozstaw pod, ona jest teraz narażona, tylko tego przyłapana. Oczywiście rozstaw pod wycieraczki tutaj będzie identyczny. Co jeszcze jest? Więc to jest kolejny element, który się różni. Kolejnym elementem, i tutaj jest już trochę trudniej, są tak zwane okulary. Czyli belki, które akurat tutaj nie ma. Zaraz pokażę. To jest belka, którą wczoraj zdemontowałem. To jest okular, który zdemontowałem wczoraj. Wchodzi on tutaj, dokładnie w to miejsce. I to jest okular przedliftowy. Jest on tutaj nitowany, więc ja to rozwierciłem i usunąłem. Tak, czyli tą belkę okulara można spokojnie dokupić. Zaraz pokażę belkę okulara. Ok. Dobra, to jest okular poliftowy. Jak widać, to jest jego numer.
Original parts, jakby ktoś chciał, to zbliżam. Oczywiście okular kupujemy lewy i prawy. Ja będę go montował w to miejsce. Natomiast, żeby zamontować okular poliftowy, dosłownie w to samo miejsce, kawałek tego okulara, który zostaje z konstrukcją samochodu, niestety trzeba obciąć. Ja już go przygotowałem. Ten element był po prostu, jak widać tutaj, w tym miejscu. Więc ja go już zdemontowałem. Niestety nie posiadam zgrzewarki punktowej, więc nawierciłem sobie otwory. Przygotowałem, oczyściłem tą powierzchnię, ponieważ jak zgrzane to było oryginalnie, tędy dostaje się po prostu woda. Ona stoi w tym miejscu i tutaj zazwyczaj koroduje. Ja już to oczyściłem do gołej blachy. Nie ma nawet kawałka rdzy. I następnie spawarką, migomatem, czy ktokolwiek co tam ma, zostanie to w tych miejscach z powrotem punktowo złapane. Następnie oczywiście powłoka antykorozyjna. Na szczęście tu są otwory, więc spokojnie można tu przez ten otwór w to miejsce tu uzupełnić powłokę antykorozyjną, żeby to było trwale i na lata. Tu są miejsce mocowania też tej belki, która trzyma chłodnicę, pas górny tak zwany, nie? Aby złapać rozstaw pasu górnego przed przymontowaniem tego, przykręcam najpierw belkę do chłodnicy tu, a następnie tutaj widać, gdzie był przygrzany, ja odsunę tą rurę, gdzie był przygrzany stary element okularu. O, tu jest po prostu punkt przyłożenia starego okularu, proszę bardzo. Może kamera za bardzo się rusza, bo zdjąłem ze statywu, ale teraz widać, o, idealnie, w którym miejscu, o, teraz, to powinno być. I trzymając ten układ oraz poziom i zakładając nasz pas górny, jesteśmy w stanie spokojnie, ja to zdejmę, spokojnie trafić z rozstawem, żeby mieć go na środku. Na te gumy po prostu zakładamy belkę, pas górny, o, w tym miejscu.
Potrzebuję dwóch rąk. Ok. Żeby dobrze spasować nasz okular w docelowe miejsce, trzeba pamiętać o dwóch rzeczach. Trzeba założyć pas górny nad chłodnicą na miejsca montażowe w chłodnicy, przyłapać go delikatnie, tak? Wtedy mamy mniej więcej miejsce, w którym miejscu będzie pas górny łączył się z okularem, a to są te dwie śruby. Czyli możemy określić jak i środkowość, tak i poziom góry pasa górnego w stosunku do okularu. Okular, żeby zamontować, trzeba go montować po prostu tak samo, jak było oryginalny okular, w to samo miejsce montażowe, a ono występuje, już pokazuję, w tym miejscu. Czyli jak tu mamy zdemontowane, to widać, że to było miejsce okularu. O, teraz widać. Jak tak spasujemy, to wtedy na pewno okular będzie w dobrym miejscu. Z powrotem odłożę kamerę w statyw, bo potrzebuję dwie ręce. I w ten sposób przyłapany okular tymczasowo skręcamy. Jeżeli wszystko gra, no to punktowo łapiemy w tylu samych miejscach, ile było oryginalnie. Jeśli mamy zgrzewarkę, to najlepiej byłoby zgrzewarką to zrobić, tak? Oczywiście później powłoka antykorozyjna. I najważniejszym elementem jest właśnie spasowanie tutaj tego, żeby pasowało w to miejsce. Punkty montażowe, na przykład klaksonu, czyli sygnału dźwiękowego, są przygotowane. Miejsca montażu, później uchwytu pod zbiorniki też jest przygotowany. Oczywiście zbiornik płynu spryskiwaczy jest też inny, ponieważ te zbiorniki wymieniamy na takie. Tu mamy poliftowy zbiornik płynu chłodniczego silnika. Tu mamy poliftowy zbiornik układu wspomagania. Ewidentnie jest on krótszy od tamtego, a ten jest ewidentnie węższy i one lądują tam w podszybiu. W wersji przeliftowej dostęp do tych zbiorników był bezpośrednio spod maski, a w wersji poliftowej są tu takie W podszybiu przygotowana jest wnęka i otwiera się i wtedy tu jest dostęp do zbiorników płynu chłodniczego silnika i układu wspomagania. Ok. W wersji przedliftowej tego tu nie ma. Podsumowując, pierwszym istotnym elementem spasowania są nowe okulary pod pas, pod belkę górną chłodnicy, pod pas górny. Spasowanie ich i wmontowanie ich w miejscu starych okularów. One później stanowią oparcie, tutaj montuje się ślizg zderzaka i błotnika oraz ślizg lampy. W tym miejscu przechodzi plastik, później pokażę, do lampy nowej podliftowej. Kolejnym, drugim elementem po okularach, najważniejszym, którego brakuje i który trzeba dorobić, jest mocowanie zawiasu. To widzimy zawias w wersji przedliftowej. Niestety zawias ten musi zostać usunięty. Montaż zawiasu w wersji poliftowej jest w innym miejscu. To jest miejsce zawiasu przedliftowego, a miejsce zawiasu podliftowego jest po prostu w tym miejscu, tu. Tu trzeba będzie dorobić konstrukcję pod montaż zawiasu. I to jest chyba najtrudniejszy etap w tym wszystkim, ponieważ najlepiej mieć wersję poliftową, aby zmierzyć rozstaw, kąt pochylenia i mocowanie tego zawiasu, ponieważ ma on później wpływ na ustawienie maski. Oczywiście maska ma pewną dozę regulacji. Jest to punkt otwierania się, to jest punkt maksymalny otwarcia, tak, a to jest punkt zamknięcia. Natomiast jak widać, nie ma tu nic i ten element musi wylądować w tym miejscu, tak żeby zawias pracował dosłownie w tym miejscu. Pokażę przebitkę, jak to wygląda w wersji poliftowej. Wersja poliftowa. Zbiorniki z tego miejsca przesunięte w to miejsce na innym stelażu. Zbiornik płynu chłodniczego wciśnięty bardziej w lewo. Tam go widać, pompka akurat od płynu spryskiwaczy, żeby zająć tą przestrzeń na lampę. Zawiasy w wersji przedliftowej są robione w tym miejscu, w wersji poliftowej są pod kątem tu. Tak jak pokazywałem, tu mam ściągniętą lampę. W wersji poliftowej jest tutaj pod kątem montaż zawiasu. W wersji przedliftowej jest to tutaj, o, w tym miejscu przychodzi mocowanie zawiasu do maski. Wersja poliftowa. Okular obniżony, nowy, ślizg nowy, belka górna nowa, tu jeszcze z mocowaniem do lampy, wersja przedliftowa tego tu nie ma.
Ważna rzecz, żeby się na wtryski nie lała woda, która często skapuje. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Tu jest oryginalna, to taka tekturowa. Wymienię ją na plastikową. Zaraz Wam pokażę wersję. A tu jest pokrywa już plastikowa, jest ona troszkę większa. I ta woda, która ewentualnie może wciekać, nie wpada na wtryski, choć uważam, że to miejsce też powinno być lepiej zabezpieczone. Wersja przedliftowa ma mocowanie maski w tym miejscu. Wersja poliftowa ma mocowanie tu pod kątem w tym miejscu. I tego brakuje. Jest mocowanie zawiasu. Czyli jak mamy błotnik, tu jest zamocowany zawias. On ma takie korytko jeszcze odwadniające z wodą. Ja też je zakupiłem. Ja je ściągnę, wysunę teraz. Zobaczycie, ono jest osobno tutaj z wężykiem. Osobno jest odprowadzenie wody tutaj od podszybia. Ale dodatkowo, gdyby w trasie deszczu, tu jest guma mocowana na taki bolec, a tu jest zawias. I tu jest takie korytko jeszcze odwadniające, które gdyby wciekało coś tu z tej strony, to nie pozwala. Natomiast jak widać, tu jest profil mocujący podszybie, a tu jest profil mocujący zawias, do którego jest przykręcany później na dwie śruby zawias od maski. Więc taki jest mocowanie maski w wersji poliftowej. Dla porównania wersja przedliftowa. Widzicie, wersja przedliftowa nie ma tu tego mocowania pod kątem. Ma mocowanie za wycieraczkami, za mechanizmem wycieraczek. Dosłownie w tym miejscu jest płaska część. Jeszcze raz wersja poliftowa. Tamta ma mocowanie tu za mechanizmem, ta ma przed mechanizmem. To jest akurat prawa strona pojazdu. Jeżeli te czynności wykonamy, czyli montaż okularu, montaż zawiasu, tutaj niestety bez cięcia i spawania się nie obejdzie. Wymiana okularu, czy to jest element konstrukcyjny, czy nie. Oczywiście zaraz będą komentarze. Tak, to nie wolno ruszać, to jest konstrukcja samochodu, to jest zgrzewane wszystko razem, tak. No, ja jestem jednak daleki od takich ocen, drodzy Państwo, to jest blaszka dosłownie półmilimetrowa, ja to mogę w palcach pogiąć. Jest to po prostu cieniutkie, montowane tutaj na zgrzewy, to nie jest jakiś kompletny element jak podłużnica, gdzie ma grubość 3-4 mm. Jest to po prostu zwykły okular, bardziej ma funkcję nie wiem, absorpcyjną. Więc ja się tu nie martwię, do Grodzi jest daleko. Tak jak mówiłem, największy problem raczej będzie z zawiasami, z miejscem montażu zawiasów do maski. Natomiast ja mam dostęp do drugiego samochodu poliftowego, więc raczej powinienem sobie poradzić. Z ważnych informacji jeszcze, ja zostawiłem sobie wszystkie śrubki z demontażu wersji przedliftowej, posegregowałem je sobie. Tak więc śruby nie wyrzucamy, segregujemy, rysujemy do czego były, w które miejsca. Na pewno później czy montaż zderzaka, czy cokolwiek, to są te same śruby użyte w wersji przedliftowej, jak i poliftowej, nie ma tutaj za dużej różnicy. Nakrętki tak samo, więc to bym sobie zostawił. Zakupiłem też śruby do montażu osłon plastikowych, bo zazwyczaj gdzieś tam po paru latach się gubią, korodują, więc sobie wymienię, to zaledwie tam 20-30 zł. Można kupić cały komplet. Teraz tak, kupując zbiorniki do wersji poliftowej, można kupić na aukcjach ogłoszeniowych po prostu razem z konstrukcją montażową poliftową. Ja kupiłem akurat w komplecie taki zbiornik, te zbiorniki razem z konstrukcją. Konstrukcja, jak widać, w ogóle jest ocynkowana, a w przedliftowej wersji jest po prostu malowana i już skorodowała, więc to się już nie nadaje, nie przyda się. Więc tutaj akurat na plus panowie się postarali, że to jest w ocynku. Czy błotnik poliftowy pasuje do przedlifta? Bez żadnych przeróbek. Oczywiście, nawet punkty mocowań są te same. Wystarczy go założyć w to miejsce. Tu jest śruba i kolejna jest na dole. Proszę bardzo. Błotnik pasuje. Jeżeli chcemy mieć wersję kolorystyczną spójną, musimy zakupić plastiki do wersji przed 2016 rokiem, czyli wersja poliftowa między 2.14 a 2.16 miała odcień tych plastików lekko szary, ciemny szary, a wersja po 2016 miała czarny, więc jeżeli chcemy przełożyć, zastosować je do przedliftowego modelu, tak jak tu jest 2012 rok, to musi być to po prostu plastiki z roczników między 2014 a 2016. I wtedy mamy ten sam odcień plastików. Po 2016 były to czarne i będzie to po prostu widać. Kolejnym istotnym elementem jest ślizg lampy. Jest to element składający się z dwóch części. Jest to ślizg lampy oraz ślizg mocowania zderzaka i błotnika. Mają część wspólną. Wsuwa się to tu. Ślizg przychodzi, jak widać, kształt idealnie w to miejsce. I po zamontowaniu w tym miejscu mamy łączenie zderzaka z błotnikiem, montując śruby w tych otworach.